Może słyszeliście tę historię? Kapelan wojska pruskiego wygłosił proste kazanie na temat grzechu i popędliwości. Następnego dnia major, który miał bardzo porywczy charakter, powiedział mu tak: czuję się urażony. Wydaje mi się, że to kazanie było pod moim adresem. Kapelan przyznał się, że rzeczywiście w tym kazaniu również chciał powiedzieć coś do majora, ale nie chciał go ani obrażać, ani nic z tych rzeczy. Chciał go po prostu delikatnie napomnieć. Cóż, to bez sensu, stwierdził major. Ja mam popędliwy charakter i nic na to nie mogę poradzić. Nie potrafię opanować się. To jest niemożliwe. A więc, gdy przyszedł kolejna możliwość do wygłoszenia kazania, kapelan wygłosił kazanie na temat oszukiwania samego siebie i mówił tak: dlaczego człowiek mówi, że nie może opanować swego gniewu, skoro doskonale wie, że gdyby został obrażony w obecności jakiegoś monarchy, to na pewno by się opanował. No i powiedział coś takiego ten kapelan, że gdyby każdego z nas postawić przed królem królów, to wtedy na pewno każdy z nas opanowałby się, niezależnie od tego, co by mu powiedziano i jaki ma charakter. I ten major, gdy to usłyszał, przemyślał to i następnego dnia zagadnął znowu kapelana i powiedział: miałeś wczoraj rację. I odezwał się z taką już większą pokorą i powiedział: od tej pory proszę mi zawsze przypominać, że jestem w obecności Króla Królów. Chcę, abyśmy dzisiaj w tym rozważaniu pomyśleli nad tym, jak to jest z tą naszą świadomością obecności Króla. Posłuży nam ku temu bardzo znana historia pewnego uciekiniera. Oczywiście wszyscy chyba już wiemy, o kogo chodzi. Przed Bogiem wiemy, że nie da się uciec, że Bóg znajdzie ciebie i mnie wszędzie. Choćbyś próbował zapaść się pod ziemię do jakiegoś bunkra, choćbyś próbował nawet pod wodę się schować, nawet w rybie znalazł Jonasza, usłyszał Jonasza. Zatem zobaczcie, że historia Jonasza nie tyle ukazuje nam, że Jonasz próbuje uciec przed Bogiem, dlatego że Bóg, przed nim nie da się uciec. Bóg nie jest osobą fizyczną, która mieszkała tam, gdzie Jonasz i teraz Jonasz, uciekając do Tarszyszu, ucieknie od Pana Boga.
Zobaczcie, że ta historia nie tyle próbuje nam to powiedzieć, bo Bóg nie jest ograniczony fizycznie. Zatem to, co nam próbuje powiedzieć, to są takie dwie rzeczy. Pierwsza, że Jonasz próbuje uciec przed tak zwanym przeznaczeniem, przed powołaniem jego, przed wykonaniem pewnego zadania i woli Bożej. Ale druga rzecz, na którą chciałbym dzisiaj w szczególności zwrócić uwagę, to to, że jest coś głębiej, że Jonasz ucieka sprzed oblicza Pana Boga, sprzed twarzy Pana Boga. Czyli innymi słowy, Bóg kieruje swój wzrok i kieruje swoją twarz na Jonasza, a Jonaszowi nie podoba się to. I Jonasz próbuje zejść z pola tego widzenia wzroku, z pola widzenia twarzy, oblicza Boga, tak żeby nie doszło z Bogiem do konfrontacji. Jonasz próbuje coś takiego Bogu powiedzieć. Panie Boże, a może spróbowałbyś sobie kogoś innego spojrzeć? Spójrz sobie na Ankę albo na Włodka. Spójrz sobie na jego życie i skup swoją twarz i swoje oblicze na jego życiu, ale niekoniecznie na moim, przynajmniej w tym momencie. Boże, popatrz sobie na kogoś innego. I możecie mi wierzyć albo nie, ale miliony ludzi dzisiaj robią dokładnie tak samo, jak próbował zrobić Jonasz. Gdyby nazwać ten problem słownie, to nazwałbym go wypieranie Bożej obecności. A gdyby szczegółowo zdefiniować problem, to powiedziałbym coś takiego, że ludzie nie chcą stawić się przed Bogiem, aby rozprawić się z Bogiem w związku z tym, co ukrywają w sercu, nie chcą się wstawić przed Bogiem, wolą wręcz nawet umrzeć, byleby się nie stawić przed Bogiem. I o tym będzie nasza historia. Przeczytajmy wersety z Księgi Jonasza w Bibliach Warszawskich, strona 987, pierwszy rozdział, wersety od 1 do 3. Jonasza, syna Amitaja, doszło słowo Pana tej treści. Wstań, idź do Niniwy, tego wielkiego miasta, i mów głośno przeciwko niej, gdyż jej nieprawość doszła do mnie. Lecz Jonasz wstał, aby uciec, i zauważcie tutaj ten zwrot, sprzed oblicza Pana do Tarszyszu, a gdy przybył do Jaffy, znalazł tam okręt, który miał płynąć do Tarszyszu. I zapłaciwszy za przejazd, wszedł na pokład, aby sprzed oblicza Pana jechać z nimi do Tarszyszu.
Wiecie doskonale, że przynajmniej w tamtej kulturze hebrajskiej, jeśli coś jest dwa razy podkreślone, to znaczy, że to jest bardzo ważne. Więc tutaj mamy pokazane, że właśnie próbował usunąć się sprzed oblicza Boga, sprzed jego zasięgu, sprzed jego patrzenia. I przeczytajmy od razu werset 4 i 5. Lecz Pan zesłał silny wiatr na morze i zerwała się potężna burza na morzu, tak iż zdawało się, że okrętowi grozi rozbicie. Wtedy żeglarze przestraszyli się i każdy wołał do swojego Boga. Sprzęt, który był na okręcie, wyrzucili do morza, aby zmniejszyć ciężar. Jonasz zaś zszedł na sam dół okrętu i zasnął twardym snem. I historia nam dalej pokazuje, że pomimo, że Jonasz próbuje uciec sprzed oblicza Boga, to Bóg nie pozwala, aby jego życie toczyło się dalej, można powiedzieć, takim naturalnym biegiem życia. Zgadza się? Ingeruje, czyli układa pewne sprawy i okoliczności. I co jest bardzo ciekawe, historia pokazuje Jonasza śpiącego. I wierzę, że ta historia pokazuje Jonasza śpiącego po to, aby uzmysłowić czytelnikom taką pewną rzecz, że dzisiaj również ludzie często śpią i nie widzą tego, że w ich życiu walą się sprawy. Dzieje się zupełnie nie tak. Są tak jakby postawiane pewne przegrody, pewne blokady po to, żeby skierować w ich inną stronę, ale oni nie widzą tego. Nie widzą, że dzieje się coś dziwnego. I co jest bardzo ciekawe, ludzie inni, którzy byli na statku, chociaż przeżyli już wiele burz, to ta burza była dla nich szczególnie dziwna, jakaś niespotykana. I ci ludzie, którzy mieli różne wierzenia, zaraz też powiemy krótko o tych różnych ich wierzeniach, oni potrafili dostrzec coś bardzo dziwnego w tej burzy, ale Jonasz śpi i tekst pokazuje tak jakby jego życie mijała jak podróż, jak sen. Czyli gdybyśmy otworzyli inną stronę Biblii, no to Bóg powie, czy nie widzicie, że wasze plony nie rodzą? Czy nie widzicie, że staracie się, męczycie się w tym życiu, próbujecie zdobyć wszystko, a po prostu nie idzie? Nie ma tego mojego ani błogosławieństwa, ani ręki przy tym i tak dalej, i tak dalej. Czy nie widzicie tego? I co na domiar, zobaczcie, co się dzieje. Tekst pokazuje, że Jonasz jakim snem śpi? Twardym snem. Twardym snem. Czyli statkiem rzuca na prawą stronę i na lewą. Taka największa, można powiedzieć, huśtawka, jaką komuśkolwiek się zdało przeżyć. No chyba że ktoś był w Energylandii. No to tam jest większa. Ale na prawo i na lewo rzuca. Brzmią błyskawice, Pioruny, to chyba nie jest polskie słowo, ale uderzają te błyskawice, słychać potężny dźwięk, ale Jonasz śpi twardym snem. Wiecie? I zastanawiałem się, co jeszcze Bóg musiałby dopuścić, aby właśnie zbudzić tego człowieka. Zbudzić tego człowieka i żeby on mógł otworzyć oczy i w takim przeniesieniu dojrzeć, że pewne rzeczy dzieją się w jego życiu, ale one są jakieś nadnaturalne. One są jakieś szczególnie dziwne, coś tam jest nie tak. I teraz taka wstawka odnośnie tego, że każdy w coś wierzy. Że ci ludzie, każdy miał zacząć wołać do swojego Boga, miał zacząć robić to, co wierzy. I pozwólcie, że powiem wam pewną historię. Pewien młody student, który przyjechał w pewnym momencie odwiedzić swój dom rodzinny, swoją mamę, nie zastał jej, wszedł do środka i akurat przyszła pewna znajoma jego mamy. Więc on ugościł ją, zaprosił, powiedział, żeby poczekała w środku. Ona się zgodziła, usiadła sobie i zapytała, czym pan się zajmuje, młody człowieku? On odpowiedział, studiuję teologię. Co? Teologię? Krzyknęła. Dzisiaj jeszcze się w to wierzy? Jeszcze się w coś wierzy w ogóle? To jest niemożliwe. I zacytowała tam pewnego poetę i ten cytat szedł w taki sposób. My wierzymy w to, w co on wierzył. Chrześcijaństwo to przeżytek. No i jak on usłyszał takie słowa, zrobiło mu się bardzo przykro, więc zmienił temat i zapytał się, a jak pani zdrowie? I ta kobietka wzięła, odpukała i powiedziała, toj, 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 młody człowieku, ale nie pyta się o zdrowie. A on mówi, ale co to oznacza to toj, toj, toj? No, to oznacza na nieszczęście, że coś się wydarzy złego. I wtedy ten człowiek zrozumiał, że aha, czyli taka wiara jest idealna, że każdy po prostu ma jakieś tam swoje, można powiedzieć, zabobony, swoje zrozumienie. I on doszedł do wniosku, że są różnego rodzaju wiary, ale jest tylko jedna prawdziwa wiara. I ta wiara jest oparta na Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Dlaczego? Bo ta wiara daje zbawienie, a nie ta, czy jakieś innego rodzaju. Więc wracając teraz do historii, mamy osoby, które wołają do Boga i każdy z nich coś wierzy. I wracamy znowu do Jonasza i powiedzcie mi, gdzie Jonasz znajduje się w naszej historii, dosłownie, w jakim miejscu? Słucham?
Na statku na dole, tak. Można powiedzieć w ładowni. Są różne przykłady. Jeden przykład mówi, że gdzieś tam z tyłu statku gdzieś ukryty, ale większość przykładów mówi, że właśnie pod dołem, w dolnym piętrze statku, gdzieś tam w ładowni. I wiecie, to miejsce przedstawia właśnie to takie skryte miejsce. Skryte miejsce, które każdy z nas ma w swoim życiu. Dlatego też dzisiejsze rozważanie nazwałem w ten sposób: ty dobrze wiesz, kim jesteś w skrytym miejscu. Ty dobrze wiesz, kim jesteś w skrytym miejscu. Cała akcja, moment tej burzy, tych wszystkich robotników, tej można powiedzieć zagłady, dzieje się u góry. Wszyscy gdzieś tam próbują się ratować, działać, coś robić, ale gdzieś tam na dole znajduje się jeden człowiek, który, jak powiedzieliśmy sobie, jeszcze w tym momencie twardo śpi i to miejsce, ta kryjówka jest dla niego właśnie tym skrytym miejscem. A Jonasz przed wejściem na pokład doskonale wie, co ukrywa i dlaczego pewne rzeczy się dzieją. I możecie się ze mną nie zgodzić, ale również widzę, że każdy człowiek, albo przynajmniej prawie każdy człowiek w swoim życiu również posiada takie skryte miejsce, taką kryjówkę swoją. Nawet jeśli mieszka w rodzinie, w małym mieszkaniu, gdzie mieszka 5 osób i gdzie nie ma własnego konta. Dlatego, że to skryte miejsce, ono nie dotyczy miejsca fizycznego. To skryte miejsce dotyczy tego, co gdzieś tam w środku ukrywasz w sercu i czasem nawet twój małżonek, czy nawet twoje dziecko nie wie. Jest taki serial, którego nie będę polecał z tytułu, ale w tym serialu było to przedstawione jako taki mroczny pasażer. Coś, co ja doskonale wiem, co siedzi w głębi mnie. Dlatego Pismo Święte tak często mówi o tym, aby badać swoje serce i tak naprawdę wyłonić to, co znajduje się w tej kryjówce, to, co znajduje się w skrytym miejscu. A wiecie po co? Wiecie, po co muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, kim jestem w tym skrytym miejscu i po co mam to wyłonić na zewnątrz? Po to, żeby doszło do konfrontacji z Bogiem. Żeby skonfrontować to z Panem Bogiem, żeby załatwić tą sprawę. I przeczytajmy wersety 6 i 7. Wtedy podszedł do niego kapitan okrętu i tak rzekł do niego: dlaczego śpisz? Wstań, wołaj do swojego Boga. Może Bóg wspomni na nas i nie zginiemy. I rzekł jeden do drugiego: szybko, rzućmy losy, aby się dowiedzieć, z czyjej winy spadło na nas to nieszczęście. Gdy więc rzucili losy, los padł na Jonasza.
Zobaczcie, że czasami dopiero coś wychodzi na jaw, gdy wpadniemy, tak? Gdy się obudzimy. Więc w pewnym momencie Pan Bóg musi coś zrobić takiego, żeby ktoś przyszedł do nas i albo nas mocno szturchnął, albo nawet dał nam takiego przysłowiowego kopniaka. Wtedy się budzimy i wtedy dopiero, no sorry, przyłapałeś mnie, więc teraz powiem, o co chodzi, nie? A zobaczcie, gdyby w dzisiejszych czasach działało to tak jak wtedy, że rzucają losy i wychodzi prawda na jaw, to by było bardzo ciekawie, nie? Rzucamy losy i nagle okazuje się, że ty masz taki grzech. Rzucamy losy i okazuje się, że małżeństwo rozwaliło się z powodu ciebie, z powodu, nie wiem, małżonki albo małżonka. Albo na przykład rzucamy los i wychodzi na jaw, ile pastor spędza na kolanach w ciągu tygodnia. Okej, rozumiemy, o co chodzi. I zobaczcie, że zostało zadanych 5 pytań Jonaszowi. Pierwsze pytanie, z czyjej winy to na nas spadło? Czyli innymi słowy, co ty zrobiłeś? Tak jak często nauczycielki mówią do uczniów w szkole, co zrobiłeś złego? Drugie pytanie, jaki jest twój zawód? Trzecie pytanie, skąd pochodzisz? Czwarte, jaki kraj reprezentujesz? A piąte, z jakiego ludu pochodzisz? Albo jaki lud reprezentujesz? A Jonasz tylko odpowiedział, znajdźcie sobie to w tekście, jestem Hebrajczykiem i czczę Boga, który stworzył niebo i co? I morze. I dodatkowo w kolejnym wersecie jeszcze się przyznał, że ucieka przed tym Bogiem, który stworzył morze. Ale werset 12 po prostu miażdży. Mnie zmiażdżył całkowicie. Posłuchajcie wersetu 12. Wtedy rzekł do nich: weźcie mnie i wrzućcie do morza, a morze uspokoi się i zaniecha was, bo wiem, że z powodu mnie zaskoczyła was ta wielka burza. Już nie chodzi o to, że nagle Jonasz został przyłapany na tym, co ukrywa w swoim sekretnym miejscu. To, co miażdży system, to jest to, że Jonasz w tym momencie mówi, że dla niego lepiej jest, żeby zginął, dla niego lepiej jest umrzeć, niż skonfrontować i przyjść do Pana. Czy widzicie to? Przecież to jest niemożliwe. On, nie będąc pewny o swoim zbawieniu, tak, no bo wie, że coś tam ma niezałatwione z Bogiem, on mówi do tych ludzi, żeby go wyrzucili i że on woli zginąć, niż po prostu teraz przyjść do Boga i to załatwić. I gdyby nasza historia potoczyła się inaczej, gdyby Pan Bóg w tym momencie powiedział: dobrze, Jonaszu, i pozwolił mu umrzeć w tej wodzie, to wiecie, co by dzisiaj było? Dzisiaj byśmy się zastanawiali, będzie Jonasz zbawiony, czy nie będzie? Będzie, czy nie będzie? I by takie trwały kolejne jakieś dyskusje i dysputy. Ale na szczęście i chwała Bogu za to, postanowił, żeby dać dalej możliwość Jonaszowi zmienić coś.
I powiem wam, że to również jest czymś, co jest bardzo częste w naszym życiu, również w moim życiu. W momencie nawet, gdy podejmuję różne sprawy, nawet dobre sprawy dla Pana Boga, ale życie mnie zmęczy do takiego stopnia, że mnie zniechęci, że coś się nie udaje, że nie od razu przychodzi odpowiedź na modlitwy, to wyobraźcie sobie, że ja w moim życiu też już powiedziałem kilkukrotnie, albo nawet więcej razy, że dobrze byłoby mi umrzeć, albo że chciałbym umrzeć, niż dalej gdzieś tam się męczyć. Wyobraźcie sobie, ludzie naprawdę wolą dzisiaj często odejść do grobu, niż stawić się, skonfrontować, paść na kolana przed Panem Bogiem i wykrzyczeć problem, który jest w środku. Wiecie, lepiej jest przed Panem Bogiem wykrzyczeć i nawet poprzezywać na pewne rzeczy, które cię martwią w życiu, ale przed Panem, przed Jego obliczem skonfrontować to z Nim, niż właśnie gdzieś to tam cały czas mieć tą drugą stronę medalu ukrytą w środku i w taki sposób żyć. I są różni ludzie. Jedni ludzie doskonale wiedzą, co Pan Bóg od nich chce. Inni ludzie nie wiedzą i pytają Pana Boga. I często niestety tutaj poleciłbym jeszcze wytrwalszej modlitwy albo też dodatkowego jakiegoś zbadania swoje serce. Ale są też ludzie, a zwłaszcza objawia się to głównie wśród chrześcijan, którzy próbują działać na dwa fronty. Wiecie doskonale jak. Pozwólcie, że opowiem pewną ilustrację jeszcze z tym związaną. Ezop w jednej ze swych bajek opowiadał o wojnie pomiędzy zwierzętami lądowymi i ptakami. I był nietoperz, który próbował należeć do obu tych stron. Czyli jak zwyciężały zwierzęta lądowe, to on mówił, że jest jednym z nich, zapewniał ich. Jak zwyciężały znowu ptaki, no to znowu wznosił się i mówił, że jest ptakiem. No i gdy wykryto jego taktykę, to został wyrzucony zarówno z grupy zwierząt lądowych, jak zarówno z grupy zwierząt ptaków i musiał uciekać. I do dziś gdzieś tam w nocy wychodzi ze swojej kryjówki dopiero, nie? I zaczyna działać, zaczyna żyć. Więc jest to takie pół żartem, ale wiele ludzi również próbuje jedną ręką trzymać się Pana Boga, a drugą ręką trzymać się czegoś innego, na przykład świata. A tutaj zostało zadane, znaczy możemy doczytać to pytanie do Jonasza. Jesteś Hebrajczykiem? Jesteś chrześcijaninem? To dlaczego uciekasz? Przecież to honor służyć jest Panu Bogu. Czy jesteś dzieckiem Bożym? Czy jesteś może nietoperzem, który ma swoje skryte miejsce i wychodzi nocą?
Właśnie to, kim jesteśmy, obliguje nas do życia w obecności Króla, w obecności Boga cały czas. Nie tylko czasami. Nie tylko czasami stawiania się przed Jego obliczem i uciekania, gdy coś pójdzie na rękę albo gdy coś nam się nie podoba. Nie bądźmy ludźmi, którzy prezentują chrześcijaństwo, któremu jest ciężko paść na kolana i powiedzieć, że coś mi się nie podoba albo coś jest nie tak przed Panem Bogiem. Nie migajmy się od tego. Nie musimy nic udawać. Nie musimy zajmować się setkami różnych spraw, a później powiedzieć, że mam dość i takie życie mi się nie podoba i wolę odejść gdzieś tam daleko od Boga. Nie próbujmy tak samo prowadzić życia w ukryciu. Bóg chce, aby każdy z nas spotkał się z Nim twarzą w twarz, spotykał się z Nim twarzą w twarz w każdym momencie. Przez innego z proroków, przez proroka Izajasza powiedział te słynne słowa, które tak brzmią. To są słowa Boże. Chodźcie więc, a będziemy się prawować, mówi Pan. Choć wasze grzechy będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Ale zauważcie, że ta obietnica, aby mogła być spełniona, bo Bóg zaprasza nas do siebie, musi dojść do konfrontacji z Bogiem. I wiele osób może w tym momencie powiedzieć, przecież nie da się ujrzeć Boga. No to o czym my tutaj mówimy? Jak mogę uciekać w ogóle sprzed oblicza Boga, chociaż jak w dzisiejszych czasach przecież nawet nie da się ujrzeć Boga. Nawet Bóg nie przemawia. Ale moi drodzy, bądźmy bardzo uważni, dlatego że wiemy, że nawet ucha nie trzeba, żeby słyszeć głos Boży. Bo przeważnie głos Boży mówi nam coś tutaj, w umyśle, albo mówi nam coś tutaj, głęboko, jako przekonanie. Więc odrzućmy te wszystkie wymówki. Jonasz też nie widział Pana Boga. Jonasz słyszał Pana Boga. I zobaczmy bardzo ciekawie, jak się kończy z drugiego rozdziału werset 5 i 8. Zobaczcie, to jest moment, kiedy Jonasz wyciągnął w końcu wniosek i skonfrontował się z Panem Bogiem. To jest ta słynna modlitwa, którą wypowiedział właśnie gdzieś tam w głębokościach wód, we wnętrzności ryby. I 5 werset mówi tak, to Jonasz mówi: już pomyślałem, jestem wygnany sprzed Twoich oczu. Jakże będę mógł jeszcze spojrzeć na Twój święty przybytek? Werset 8. Gdy ustawało we mnie życie, wspomniałem na Pana i tak doszła moja modlitwa do Ciebie, do Twojego świętego przybytku.
Pozwólcie na jeszcze jedną ilustrację. Tonący chłopiec rozpaczliwie wołał o pomoc z wody, gdzie właśnie tonął, szamotał się i tak dalej. Na brzegu stała jego mama, ale krzyczała ratunku, pomocy, ratujcie go, ale sama nie umiała pływać, gdzieś nie skoczyła do tej wody. I obok przyglądał się pewien pan całej sytuacji i nie reagował. I w pewnym momencie, gdy ten chłopak zaczął już tonąć, gdy osłabł sił, to ten pan skoczył do wody i wyciągnął go z wody. I ta kobieta z jednej strony szczęśliwa, a z drugiej strony z takim wyrzutem powiedziała, co pan się tylko tak stał i przyglądał, czemu pan nie zaczął ratować tego chłopca? A on powiedział, nie mogłem go wyciągnąć, dopóki się szamotał, dlatego że w tym momencie wciągnąłby mnie i siebie pod wodę i razem byśmy utonęli. Ta historia w doskonały sposób pokazuje pierwszy krok, który każdy człowiek musi zrobić, żeby skonfrontować się z Panem Bogiem. Musi stać się bezsilny. Musi przyznać się do swojej bezsilności i powiedzieć Panu Bogu, aby to Bóg zaczął bardzo mocno działać w jego życiu i układać jego życie, po to, żeby zdać się na jego łaskę. Wtedy nie będzie trzeba usuwać się sprzed jego oblicza. Nie będzie trzeba w taki pośredni sposób mówić Bogu, Boże, zajmij się życiem kogoś innego, ale mi pozostaw wolność w tym obszarze. Wtedy będzie można zawołać do Pana Boga w rozpaczliwym krzyku i powiedzieć: Boże, ratuj, zmień, dlatego że ja już nie mam sił. Próbowałem wszystkiego, ale nie wyszło. I zobaczcie w bardzo ciekawy sposób, ten drugi rozdział w wersecie 10 kończy się słowami tak. U Pana jest wybawienie. Tak, u Pana jest wybawienie. I ryba wypluła Jonasza na zewnątrz. I teraz nie będę dalej kontynuował kazania, tylko chcę przypomnieć wam, co jest w kolejnych rozdziałach. I w kolejnych rozdziałach widzimy już Jonasza, który nie ucieka sprzed oblicza Boga, dlatego że wie, że się nie da, ale robi coś innego. Wykonuje to polecenie, idzie do Niniwy, ogłasza, ale później gdzieś siada i konfrontuje się z Panem Bogiem. I nie jest nagle tak, że wszystko mu się podoba. Dalej mówi mu: Panie Boże, nie mogę patrzeć, jak ratujesz tych ludzi. Należało im się, trzeba było ich zniszczyć i tak dalej. Albo na przykład narzeka na drzewko, które wyrosło i zwiędło. Ale zobaczcie, co się dzieje. On już konfrontuje się z Panem Bogiem. On już krzyczy do Pana Boga i mówi, to mi się nie podoba i tamto. I dzięki temu Bóg może być dokończycielem wiary w jego życiu. Widzicie to?
Pomimo że Jonasz nie śpiewa idealnie tak, jakby Pan Bóg chciał, że krzyczy, że mówi, co mu się nie podoba, ale to już jest moment, kiedy Bóg może być dokończycielem wiary w jego życiu. Dlatego, że przestał usuwać się sprzed oblicza Pana. I tego wam życzę. Tego wam życzę. Autentyczności i przede wszystkim tego, aby nie bać się powiedzieć Bogu wszystko. I dobre, i złe. Ale najważniejsze, aby wszystko konfrontować z Panem Bogiem i aby pokazać swoją bezsilność. Tego wam życzę i sobie. Amen.